Jednym ze sposobów promocji Rolls-Royce'ów na początku dwudziestego wieku było podkreślanie niezawodności tych samochodów. Udowadniano ją przy pomocy przeróżnych wyczynów. Na przykład jeden z założycieli firmy, Charles Rolls, udał się modelem Light dwadzieścia w tysiąc dziewięćset piątym roku w podróż z Londynu do Monte Carlo. Zajęło mu to półtorej doby. Wówczas takie osiągnięcia robiły ogromne wrażenie na klientach. Parę lat później zdecydowano się pobić rekord jazdy non-stop. Do pobicia było siedem tysięcy mil. Do próby posłużył model Silver Ghost, a rekord bito na trasie Londyn-Glasgow. Oczywiście samochód pokonał ten dystans bez usterki. E, Potem przejechał dziesięć tysięcy mil. Po przejechaniu ponad czternastu tysięcy mil i trzydziestu dniach jazdy nastąpiło jednak zmęczenie czynnika ludzkiego, wcale nie materiału. Te samochody po prostu są niezawodne. Jak zauważyliście, dzięki odchylanej tylnej klapie, na której można usiąść, Rolls-Royce Phantom Coupé doskonale nadaje się na piknik. W opcji można zamówić nawet szyty na miarę kosz wyposażony we wszystko, co potrzebne podczas uczty na łonie natury. Mi musiała tym razem wystarczyć jednak zimna już herbata, dlatego postanowiłem szybko przesiąść się do środka. Jeszcze słowo o samej chłodnicy, równie charakterystycznym elemencie wszystkich Rolls-Royce'ów. Za wzór posłużyły kolumny Panteonu. To chyba nie wymaga dalszych komentarzy. Pomimo tego, że Rolls-Royce sprzedał w dwa tysiące czternastym roku ponad cztery tysiące sześćset samochodów na świecie i jest to już piąty rok z rzędu, kiedy notuje rekord sprzedaży, Phantom Coupé jest jednym z najrzadziej spotykanych na ulicach samochodów Rolls-Royce'a. Dlaczego klienci tak rzadko decydują się na ten model? Oczywiście pewną przeszkodą może być cena, o której jednak później. Ale nawet ekscentryczni bogacze nie ustawiają się w kolejkach, by siadać za kierownicą pięcio przecinek sześciometrowego coupé, które waży aż dwie tony i sześćset kilogramów, a w ruchu miejskim wymaga oczu dookoła głowy. Seryjne kamery niewiele tu pomagają.
Phantom debiutował w dwa tysiące trzecim roku, w dwa tysiące ósmym pojawiła się wersja coupé i niedawno auto przeszło modernizację. Przy czym modernizacja, no, nie należałoby tutaj przesadzać. To jest jednak samochód o bardzo takim klasycznym, spokojnym usposobieniu. Na pierwszy rzut oka kokpit Phantoma Coupé nie wygląda, jakby w ogóle ten samochód został stworzony w dwudziestym pierwszym wieku. Spojrzycie na deskę rozdzielczą, jest dużo drewna, są przełączniki, które Rolls-Royce stosuje już od bardzo dawna. I właściwie te elementy, które zostały tutaj wmontowane, żeby ten samochód jak był nowoczesny, są ukryte. Tutaj na przykład znajduje się kontroler iDrive. W tym samym momencie wysuwa mi się ekran i mogę korzystać z nowoczesnych multimediów.
Prawdziwe arcydzieło tkwi także pod maską Phantoma Coupé. To silnik V dwanaście o pojemności sześć i trzy czwartych litra. Nieskażona turbodoładowaniem jednostka aksamitnie buduje moc czterystu sześćdziesięciu koni mechanicznych, które następnie trafiają przez ośmiostopniowy automat na tylną oś. Potężne rezerwy mocy wywołują gęsią skórkę za każdym razem, gdy gaz wciska się do oporu, bowiem potężny silnik nie daje po sobie poznać wysiłku. Jedyne, co tak naprawdę zdradza gwałtowne przyspieszenie, to lekko uniesiony przód i szmer wolno ssącej V dwanaście.
Przy mocy czterystu sześćdziesięciu koni i masie dwie przecinek sześć tony można by myśleć, że jest to ociężałe auto. No cóż, rzeczywiście, jeśli chodzi o samo prowadzenie, to ten Rolls-Royce, kierowca nie tyle go prowadzi, właściwie tym samochodem się płynie. Zawieszenie jest niezwykle komfortowo zestrojone, dość taki leniwy jest też układ kierowniczy, ale nie znaczy to, że gdy dotrzecie nim na krętą trasę, będzie tragedia. No przeciwnie, ten samochód całkiem dobrze sobie radzi na takich zakrętach. No, w końcu zawieszenie tego samochodu opracowywali między innymi inżynierowie B M W. Phantom do setki rozpędza się w pięć i osiem dziesiątych sekundy, także lepiej niż niejedno auto określane mianem tak zwanego sportowego. Ale Phantoma przecież nie kupuje się po to, żeby jeździć sportowo. Phantoma kupuje się no, jako pewnego rodzaju nagrodę. Jest to samochód, który stoi w garażu i czeka na specjalne okazje. Rolls-Royce nawet lubi mówić, że to auto właściwie nie ma konkurencji. Gdy klient decyduje się na taki samochód, to o jego uwagę w tym samym momencie ewentualnie walczą jeszcze no, jakieś domy na południu Francji, może jakiś nowy jacht. Często też ten samochód jest wybierany właśnie jako dodatek do jakiejś nowej nieruchomości w pięknym miejscu na ziemi. Pytacie o cenę? No cóż, ona mocno zależy od tego, co sobie zażyczycie w tym samochodzie, bowiem możliwości konfiguracji są praktycznie nieograniczone. Sama paleta lakierów to jest czterdzieści cztery tysiące barw, a możecie też przyjść do Rolls-Royce'a i zażyczyć sobie praktycznie dowolny kolor z próbki, którą przyniesiecie.
Także jeżeli skonfigurujecie sobie ten samochód rzeczywiście pod własne życzenie, to liczcie na to, że będziecie musieli na to wydać około dwóch milionów złotych.
Kwota oczywiście zawrotna, ale taka jest cena perfekcji. Płaci się nie tylko za markę, ale za wciąż żywą filozofię, z którą te auta są budowane. A ta idea, którą wygłosił Henry Royce, brzmi: dąż do perfekcji we wszystkim, co tworzysz. Zawsze korzystaj z tego, co najlepsze i czyń je lepszym. A jeśli to jeszcze nie istnieje, stwórz to. Sam ojciec założyciel zwykł też mówić, że jakość pozostanie jeszcze długo po tym, gdy zapomni się o cenie.
Komunikacja samochodu z kierowcą odbywa się z niezwykłą godnością. To auto jest znakomicie wyciszone, ale jednocześnie też kierowcy nie brakuje sygnałów w takich ekstremalnych sytuacjach, kiedy po prostu przesadzi z prędkością na zakręcie, wówczas usłyszy ciche, cichy pisk opon, ale jednak będzie on słyszalny właśnie dzięki temu, że no tutaj inne dźwięki nie zakłócają uwagi kierowcy. Ten samochód ma tak dobre maniery, że przed chwilą, gdy kichnąłem, to zdziwiłem się, że to auto nie powiedziało bless you, czyli po angielsku na zdrowie. To by było uprzejme, ale mimo wszystko zakłócenie idealnego spokoju, w jaki ten samochód wprowadza swojego kierowcę. Na koniec zrobię jeszcze jedną rzecz, którą rzadko robią testujący ten samochód, a chyba jeszcze rzadziej właściciele. Przesiądę się na tylną kanapę. Nie dość, że jest tu bardzo wygodnie i kanapa jest chyba nawet miększa niż przednie fotele, to przede wszystkim stąd ma się najlepszy widok na podsufitkę, w której ukryto tysiąc sześćset końcówek światłowodów. Tworzą one osobiste, rozgwieżdżone niebo, które zawsze towarzyszy podróżującym. Powiecie mi, że w Oplu też można coś takiego zamówić? Proszę Was, w Rolls-Royce'ie możecie sobie zażyczyć własną, indywidualną konstelację tych światłowodów.
Wrażenia, jakich dostarcza jazda Phantomem Coupé, można podsumować jednym określeniem: waftability. To nieposiadające polskiego odpowiednika wymyślone przez Rolls-Royce'a słowo oznaczające bezwysiłkowy sposób poruszania się, perfekcyjny spokój i nieskończone pokłady mocy.